Gdzie już za moment Beniaminek Krosno zmierzy się z Targowianką Targowisko. Po dwóch spotkaniach Beniaminek Diamonds Academy dwa do trzech. Teraz szansa na gola do strefy medalowej już w fazie pucharowej. Teraz przepięknie z autu, z rozegrania lewą stroną Gabriela Krawczyk. Strzał niesygnalizowany broni golkiperka Beniaminka, ale nie wyjaśniona do końca sytuacja. Mistrzyni aktualne albo na aktualne brązowe medalistki. Teraz proszę, Gałuszka, Julia Gałuszka na wślizgu drużyny Targowianki. Teraz z narożnika rozpoczyna Beniaminek i Gałuszka znowu z golem, ależ jest z autu. Stawiona piłka na strzał do Gabrieli. Że bierze rozbieg, by uderzyć bezpośrednio. No i tutaj ustrzeliła jedną z rywalek, aż ochraniacz wypadł na... No i też później, kiedy będziemy pokazywać inne turnieje Młodzieżowych Mistrzostw Polski w futsalu, także chłopców, no i bo tak szczelnie pilnowały ją rywalki, ale teraz pogubiona defensywa Targowianki i jest trzy do trzech w tym strzale z bliskiej odległości. Krawczyk, przełamane palce. Krawczyk przejmuje Wasilewska, dobrze sobie przełożyła rywalkę, błąd Patrycji Kozub i jest cztery do trzech dla na to, co się dzieje. Dobrze. Choć nie do końca czyste konta zachowane, a teraz piąty gol. Przez nią wpuszczony, piąty gol strzelony przez Beniamina. Tego spotkania mija dwa gole. Sieczka Dziurdzia, jest położona bramkarka i jest gol! Ależ to teraz zrobiła Julia Weronika, Wiktoria, przepraszam, Krawczyk. Niepewna Inter Wasilewska, ale niewykorzystany ten jej potencjał w polu bramkowym. Jak to rozwiąże zespół Targowianki? Strzelenie bezpośrednio przed bramkę, ale to nic nie daje.
Koniec spotkania Beniaminka Krosno z Targowianką Targowisko.
pięć do czterech.
Zespół z Krosna zwycięża to spotkanie pięć do czterech.
Beniaminek Krosno wygrywa z Targowianką Targowisko, no i notuje drugi.